Ale spoko.
Idzie tam, daję się.
Biegać.
Napadły na biednego Hugonka, no.
Spoko, radzi sobie. Nie wygląda na zasmuconego tym faktem.
No nie. A ty co, już zmęczona? Jak się ganiać? Ale ona dzisiaj wpadnie.
Dobrze, wybiega się chociaż dziewczyna.
No co tam, się obudzi na wieczorną robotę, poszli, wrócili i od nowa z powrotem kima.
Coś mi się rozbiło nogi.
Masz może ochotę na kolka?
Nie, dziękuję.
Ua, ale to... Jej. <laughs> Bo ja chyba zaraz ducha wyzionie. No dobrze, bo chyba się zaczyna robić gorąco, bo coraz mniej za jedzeniem.